Yo, what's up, kosmici, z tej strony Alien, witam was w totalnie innej grze niż zawsze na moim kanale. Nie uciekaj dlatego, nie uciekaj, postaram się pobawić tutaj w tej grze równie dobrze jak w każdej innej. Um, I jesteśmy w Overwatchu. Um, zagram swoją na początek ulubioną postacią, na chwilę obecną to jest mój ulubiony tank, którym miażdżę, dosłownie miażdżę i zaraz e, postaram się to zademonstrować. Um, co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Teraz bronimy. Jesteśmy na Numbani, mapa Numbani, czyli taka bardzo mm, afrykańska mapa, bym powiedział. I trzeba bronić. Co robi moja postać? Już pokazuję. Lewy shift to rzucanie na siebie shieldu, który absorbuje jakiś damage. E, wciśnięcie E powoduje, że shield przeskakuje na inną osobę. Po prostu może nie tyle przeskakuje, co daje tej osobie e, shielda. Prawy przycisk myszy to są takie bomby grawitacyjne. Jak zwał, tak zwał. No i lewy przycisk myszy to jest po prostu taki beam, którym mogę e, ranić przeciwników. Natomiast mój ultimate, który ładuje się z, z podczas walki, um, to jest taka właśnie jakaś czarna dziura, która wsysa wszystkich do środka po wystrzeleniu. To jest mniej więcej, wygląda tak, tylko że jest potężna i czarna dziura.
The humans who live here are fools to trust the Omnics.
A więc bronimy. O proszę. E, ba.
They will see.
Chciałem powiedzieć, że w ostatnim update'cie dodali mnóstwo rzeczy. Otwieranie skrzynek, które dropią um, z, z meczów wygranych. I generalnie jest mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy, mnóstwo takich usprawnień. Dobra, bronimy i lecimy. Lecimy z koksem. Tej postaci nie lubię, więc ją zaraz tutaj zjedziemy. Proszę bardzo, jest. Siadła. Okej, nice. Tu jeszcze mamy ziomeczka. Healer, healer, siądzie. Miękko, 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 miękko. Dobra, jest shieldzik i ona siądzie miękko, miękko, miękko. Uuu, nie, nie, nie. Nie. Okej, gdzie jest health? Gdzie jest health? Okej, sweet. Mamy healtha. Gdzie jest shieldzik? Gdzie jest shieldzik? Jest shieldzik. O nie, nie, nie. Just a scratch. No nie wiem. Dobra, nice. Sweet, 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 sweet. Ona mnie tu już pokona. Spalili mnie, zjarali mnie, ale trzy do zera, trzy do jednego jest. Więc jest nice. Trzy fragi za jeden dead. Jak dla mnie bombastic, sam plastik. Jedziemy dalej.
I am not a good.
Dobra. Okej, wspaniała jest ta postać, bo ona może przytankować mnóstwo, plus daje e, drużynie też e, ogromną przeżywalność, można to tak chyba nazwać, m, dzięki temu, że rzuca tego shielda. A zaraz, zaraz e, za, za, zadysponuję, <laughs> za, zadysponuję, zademonstruję, to chciałem powiedzieć, właśnie tego shielda. I wjeżdżamy, wjeżdżamy z buta, wjeżdżam. Tej małej nie lubię, więc ją zgładzimy tu jak najszybciej. Wow, shish kebab, okej. Nie, gin, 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 gin! Nie, zamroziła mnie, puść mnie! Dobra, trzeba troszeczkę na dystans. Okej. Ktoś jest tu jakiś healer? Halo, jest jakaś siostra? Siostra na sali? Siostro! Gdzie tu jest jakieś do healowania się? Dobra, mamy ultim... Mam ultimate'a, patrzcie teraz, co się stanie.
Tym ultimate'em zaraz tak sieknę. Nie wiem, czy oni nie będą chcieli jakoś od tyłu przyjść, jeśli mogą. Dobra, leczymy naszego. Oh shit! Parą tam z nieba lata. Dobra, eliminacja. Jakąś eliminację zaliczyłem. Mamy Reinhardta. Na razie nie wybiegam tam do przodu. Dobra, trzeba go trochę zgładzić. Reinhardt. Chodź tu, chodź tu, synek. Chodź tu, chodź tu. Chodź, Reinhardt, chodź. Come on, baby. Come on, baby. Come on, baby. I know you want it. Okej, on się gdzieś schował. Nie będę na niego. Chyba go słyszę, jak wraca. Wraca? Reinhardt! Where are you? Dobra, na razie się nimi nie zajmuję. Cofnę się, bo musimy bronić celu. Wow, wyeliminowałem kogoś. Dobra, i Reinhardto, Reinhardtowi, że tak powiem, na plecy wskoczę. Pach. <gasps> Uuu, eliminacja. Pan rewolwerowiec zdjął nas trzech na ultimate właśnie. Ja jeszcze swojego nie wykorzystałem. Spokojnie, czekam na odpowiedni moment, w którym sypnę i będzie pozamiatane, bo, bo ten ultimate jest taki bardziej defensywny niż ofensywny. Czyli bardziej do bronienia niż do atakowania. Znaczy można go wykorzystać na dwa sposoby, oczywiście, że tak. Niemniej jednak ja w tym przypadku chciałbym a, przyciągnąć większą ilość osób i im dać popalić trochę. Dobra. Nie wiem, czy wychylanie się takie jest mądre, ale możemy spróbować. O, to nie było mądre. O, shish kebab. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Zrobimy cię, zrobimy cię, stary. Jest. I teraz ultimate. Czarna dziura, proszę bardzo. Jest czarna dziura. Lejemy, lejemy ją. Nice. Sweet. Mam, mam swoją tarczę. Ale miażdżę. No nie, no miazgatron osiem tysięcy. Jeez. Uuu. Okej, nice. To była piękna akcja. Wytrzaskałem tam wszystkich po kolei. Przydałoby się teraz, o właśnie, podleczyć. I możemy dalej śmigać. Chodź, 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 mała. O, shish kebab. Ziomeczku. Ja się cofnę, bo oberwałem mocno. Dobra, tutaj lata nam... Y... O, ktoś wziął moją postać. Halo, czyżby ci się spodobała? Haha, eliminacja. Sweet. Five player, player kill streak. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie się chowasz, mała? Ja ci pomogę. Snajper tam siedzi, okej. Nie lubię tej snajperki, to jest Black Widow, jeśli się nie mylę. Black Widow jest bardzo mocną postacią. Okej, na spokojnie, na spokojnie, mam mało H P. Nie będziemy szarżowali, mam dwanaście na dwa, więc gram świetnie i bronimy idealnie. Nice.
Okej, tu już jest niefajnie. Tu się trzeba zwijać stąd. Jest, nice, mam killa. Okej. Okay. Siśkę mam! Już idę pomóc! Idę pomóc! Nie, Black Widow! Jeszcze tam zgarnę może killa! Uda mi się, uda mi się! Nie wiem. Zgarnąłem! <laughs> Easy peasy, lemon squeezy! No i właśnie tak się gra. W sensie, nie, nie wiem, czy wy czujecie to, ale tu jest moc, tu jest power, tu jest... Holy shit! Tu się gra! Tu się czuje, że się gra. Zobaczmy pana rewolwerowca, to jest e, gra, gra meczu, tak jakby, czy tam zagranie e, meczu. No ładnie, trzy fragi za jednym strzałem z ultimate'a. Cacy. Jednak ja tu widnieję a, na tablicy. Ja dam temu panu, bo osiem turret kill, killsów to jest dużo. Nie pozostaje mi nic innego, jak zapytać ciebie, mój drogi widzu, czy ci się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę, jeśli nie, daj mi łapkę w dół i napisz, dlaczego materiał ssał. Ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego, pa pa!